Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Fallout New Vegas, czyli naszej zabawy w łowcę nagród, łowcy głów. Chyba to będzie najlepsze określenie tego, co teraz będziemy robić. Yy, dlatego, że od tych miłych państwa, powiedzmy miłych, wzięliśmy w poprzednim odcinku, jak zapewne niektórzy z was pamiętają, zadanie. Zadanie, żeby odzyskać kasę od e, niektórych tutaj prawdziwego poborca długów. Najpierw się, chociaż spróbujemy pograć z tym gulem może. Zapiszmy sobie, może jego się uda zrekrutować jako...
Hey.
Hej.
Oh, baby. Am I looking at a mirror? Or are you just that ugly?
<laughs> Może tylko...
Whoa, Nelly. There's insult comedy, and then there's psycho comedy.
<laughs>
I guess you aren't the heckler Garrett hired to spice up my show. What do you want?
Więc jesteś komikiem.
Is my meat that bad? Or are you just that dumb? Yeah, that's right. Got me a nice juicy contract with the management. Okay, I admit it.
<laughs>
I ain't exactly rowing in caps here, but what do you want? I'm under contract. I can't get out. Either you need to get your eyes checked, or that fame is fleeting thing is true.
Kim więc jesteś?
And since I happen to be world famous, you must be going blind. Name's Hadrian. Bet you never saw a ghoul in a suit before, huh? Of course, you don't exactly strike me as the worldly type.
No tak, widzieliśmy skafandra w kombinezonach. Dobra. Do widzenia. Myślałem, że może tego gula uda nam się zrekrutować jako gay partnera dla jednego z klientów. Ale no to niestety nie wyszło. Dobra. O, Jezu, mapa, oczywiście mapa, mapa. Dobra, spróbujemy najpierw znaleźć, czy to czasem nie jest ona? Nie. Krzykacz Satanic Wrangler. Tu nas gdzieś kieruje. Żeby tu wejść. Drzwi do Freeside. No ale zaraz, my nie chcemy wychodzić z Freeside. Znowu nie to. Weźmy mapę okolicy. Czy w tej okolicy coś... Coś możemy? Dobra, bo tu mamy jeden do Freeside, żeby iść. Tu mamy jeden. Dobra, czyli przebiegniemy sobie tam.
A w międzyczasie mam do was pytanie, kto z was grał, e, grał w Fallouta dwójkę? I czy pamiętacie właśnie też miasto hazardu New Reno? E, pamiętam to miasto z trzech powodów. Pierwsza sprawa to był ring bokserski. A, ścina. To był ring bokserski, w którym można było walczyć, w którym można było też oszukiwać, w którym można było zamachiwać się na przeciwników. Ogółem dość dużo zabawy.
Hello there.
Panna Jane. Miło mi się poznać. O.
In that case, I suppose you're here to collect. If someone were to recover my caravan from that cave, I could easily pay in full. But who would...
Kobieciarz. O! Spróbujmy.
Oh, you charming, wonderful hunk of a man.
<laughs>
I agree. I cannot risk my reputation on such a paltry sum. Here is what I owe, paid in full. I may scrape a bit to get home to California, but I'm a resourceful woman. Here is the last known location of my caravan, if you feel like looking for it. Until we meet again, handsome.
No maleńka. Dobre podejście. O Jezu, ale uciekła od razu. Chyba jednak ją przestraszyliśmy. Tak. To, to było pierwsza, pierwsza rzecz, z którą mi się kojarzy to miasto. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Druga rzecz, druga rzecz to było coś, co trochę będzie powiązane z tym, co przed chwilą zrobiliśmy. A mianowicie porno biznes. Można, zosta- można było zostać gwiazdą porno i to zarówno grając mężczyzną, jak i kobietą, ale przyznam szczerze, że nie pamiętam, czy grając mężczyzną była to mm, zwykła gwiazda porno, czy też gwiazda porno mm, mniejszości seksualnej. Yy, no nie pamiętam. W każdym razie można było też zostać. I trzecią rzeczą, która była bardzo fajnie zrobiona, otóż miastem rządziły trzy rodziny. Trzy rodziny gangsterskie, których imion niestety w tym momencie nie pamiętam. Wiem, że byli tam e, Wright's Family
We've got stuff we're not even allowed to sell, people. Only at Mitchell.
i to tyle pamiętam, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o, o ich, o ich imiona. Zobaczmy, gdzie my tu mamy iść. Jeden mamy tutaj gdzieś blisko w miarę, ale czy on nie jest czasem w środku w tym? Dobra, zobaczymy. Tyle pamiętam. W każdym razie lwia część, jeżeli nie większość. Chyba musimy wejść tutaj do tego fortu. Dobra, zapiszmy.
Jeżeli nie większość fabuły toczyła się właśnie w tym mieście dookoła ochroniarz uczniów, doktor uczniów. Co to za uczniowie? Beatrix Russell.
Howdy.
O! O! Cowboy Ghoul. Kim jesteś?
I've been around a while, currently working for the Followers as a gun for hire. Aside from protecting them from the occasional thug looking to intercept supplies, the one researcher I liked who I could chat up about liquor got transferred. And the I jumped up a paying job.
Co robisz z uczniami? Zjadam!
Granted, the pay's all right, but they won't let me kick back and slog a brew at the end of the day. They're worried the filthy drunkies in detox seeing me drink will cause an immediate relapse. I say their rehab effort here is just a revolving door. I've been around long enough to observe the patterns of human behavior.
Dobra, zobaczmy, co jeszcze nam ciekawego powie.
Physical and mental anguish are especially exciting to explore.
Hmm, mówisz zagadkami.
Hey, who doesn't enjoy a little pinch and squeal every once in a while?
<laughs> No właśnie.
They're worried Pig McCaffrey working for them. Do they need another guard? Uh, I've escorted my share of idiot tourists around the side.
<laughs> Jezu. Niby gada zagadkami, niby taka inteligentna, a... No właśnie.
I'm all boot, knives, and leather, friend. And a ghoul besides. What kind of weirdo wants what I've got? Weirdos into bullwhips and necrosis, huh?
<laughs>
Doesn't sound half bad.
Ma dobre podejście do życia.
I'm no whore. I ain't about to hand my ass over to some penny ante hustler like he owns me.
O! Czas na przekonywanie, tak? Może być kolejną gwiazdą. Dobra.
Hmm. They do have a damn good selection of hooch over at the Wrangler. If I get to choose my customers, if I get to be a little rough, tell the Garretts I'll stop.
No, czyli udało nam się ją zrobić, ale my tutaj po kogoś innego wyszliśmy. Czy nie? Hmm, chyba jednak nie. Chyba nie tą misję wziąłem. Zaraz zobaczmy. Bo ja, wydaje mi się... Hmm, hmm, hmm. Poborca długów. Nie, poborca długów. Aha, czyli widać, on tu nie był w ale to jak dobrze, że tutaj wyszliśmy. Tak, w każdym razie wracając do wątku, ta wojna między trzema rodzinami, em, trzema rodzinami, e, bardzo fajnie się Okej. Bardzo fajnie się mm, prezentowała. Były oczywiście zabójstwa, były kradzieże, handel narkotykami, była wytwórnia narkotyków, z której swoją drogą można było zwerbować sobie mm, człowieczka, który był odrobinę neurotycznym e, twórcą narkotyków, ale to jakby inna inszość. O, mamy kolejnego gościa. Zapiszmy.
Hey, man. Can you spare a few caps?
E, ty, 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 ty. Jasne, trzymaj. <laughs> To jest piękne.
Whoa, yeah. I guess the Garrett sent you after me? Look, I've got the caps right here. Just don't hurt.
Ale on jest piękny, nie? Okej.
Okay, here. That's everything I've got except the clothes on my back. I'm sorry about this.
Okay.
You're freaking crazy.
Dobra. Mm, tak, były zabójstwa, ale zabójstwa zarówno poprzez wchodzenie i słodki rozpiździel wszystkich przeciwników, ale też i takie trochę bardziej, mm, bardziej przemyślane, jak na przykład jedna z głów rodziny była już, był już on starą osobą. O ile dobrze pamiętam, poruszał się chyba przy pomocy balkonika i był cały czas pod, podłączony do tlenu. I trzeba było podmienić ten tlen, żeby go zabić. Podmienić, zejść sobie spokojnie, on gdzieś tam na górze ginął, nikt nie wiedział, co się stało. Tak, można było też uwieść córkę jednego z mafiozów, co niekoniecznie dobrze się musiało skończyć. W każdym razie... Włóczęga. W każdym razie, tak patrząc, miasto dużo bardziej żyło. Zdecydowanie Dixon, Dixon.
Looking for a fix, man?
Dixon, kto ty jesteś?
Got what you...
E, tak, ogółem było, były prostytutki. Dużo więcej to miasto po prostu żyło. Zgnilec. Cześć, Zgnilec.
Hey, bud, spare a cap?
Czy ty zabiegasz o moje względy?
<laughs> Oh, that's rich. You're not exactly my type. No offense. No. You look like you're new around here, so I'm sure I know all sorts of things you'd find.
Możesz sprecyzować?
The first thing you should know is the site is run by a pack of yahoos that call themselves the Kings.
Dobra, zobaczmy. Zaintrygował mnie.
The leader, who oddly enough calls himself the King, currently has his hands full trying to prevent an All-out riot in Freeside.
Mhm.
That's two tips, but what the hell? You...
Nie, nie chcę kolejnej.
Hey.
Tak, w każdym razie no, były dużo, e, dużo bardziej przemyślane, jednak mam wrażenie. Te misje to chyba na górę musimy wejść. Jezu, myślałem, że to jakiś przeciwnik. E, dużo bardziej przemyślane te misje, dużo bardziej pasujące do klimatu. Tu niby mamy to New Vegas, niby mamy mm, świat hazardu, ale tak naprawdę... Zaraz, bo tu mamy wejście, nie tu. Nie no, chyba mamy tam wyjść. Ale skoro na razie, skoro tu nam każe wyjść, to spróbujmy najpierw znaleźć jeszcze jednego w środku gościa. No, o, o, może w tym budyneczku będzie. Ale to wszystko pozawalane. Aha. Nie będzie w tym budyneczku, chyba że na górze. Ale nie, on wygląda tak, jakby był za. O, właśnie tutaj. A, z tobą już rozmawialiśmy, Santiago.
How are you today? Santiago.
No.
I am honored they would consider me. Bye. How are you today? Goodbye.
No jej. Ale wykonaliśmy. Wykonaliśmy odbierz. Czy porażka? O Jezu. Strasznie nie, nie, nieintuicyjne są. Są te klawisze. Strasznie to całe poruszanie się jest nieintuicyjne. Jezu, ale mi się plącze język. Aj. Ogółem można tak mówić, że Fallout trzy jest przecież rozbudowaną grą. Jak najbardziej taką grą jest, ale jest grzeczniejszą grą w porównaniu do tego, jaką grą był, były wcześniejsze części Fallouta. Chociażby tutaj była taka sytuacja w dwójce, gdzie trzeba było, gdzie była misja na uwolnienie niewolnika.
Z racji tego, że ja zawsze nie cierpiałem handlarzy niewolników, to tutaj nie, nie, nie interesowałem się tym, żeby zostać takim handlarzem. Po prostu mnie to nigdy nie ciągnie. Zawsze, jeżeli tylko widzę handlarza niewolników, staram się go zabić. W każdym razie można było, e, można było uwolnić go albo oczywiście zabijając wszystkich, zabierając, albo wykupując go, albo e, naprawiając radio, e, albo też, zobaczmy w ogóle mapę. Wow, tak, oczywiście, to ja sobie wyszedłem, sobie bym szedł, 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 tak. No to bym się... Sorry, wybaczcie. Myślałem, że tam pójdziemy normalnie. Albo trzecim, tfu, czwartym rozwiązaniem było e, przespanie się z właścicielem, co sprawiało, że dużo mniej tych pieniędzy trzeba było zapłacić, bodajże dużo mniej. Nie pamiętam, czy to było rzeczywiście dużo mniej, czy po prostu te pieniądze e, jakby mm, już przepadały i automatycznie zrekrutuj sexbota. Dobra, też gdzieś w środku nam każe. Także o, ale ścina. Zapiszmy. W razie gdyby nam chciało wywalić. W każdym razie dużo, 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 dużo bardziej rozbudowane. Rozbudowane był Fallout. O, robot.
Hello, potential customer.
Terminal odsyłania towarzyszy? Jezu. Tak. Ja sobie powciskam.
Welcome, sir or ma'am.
O, co to za miejsce?
This is the New Vegas branch of the Gunrunners.
O.
This is specially around me.
Jak się udało dostać do środka? O Jezu.
All Gunrunner merchandise. I am.
Pokaż, co ma na sprzedać. Na sprzedać. Na sprzedaż. Pewnie coś ciekawego będą mieli. Assault Rifle Bozar. Tak. Jezu. A, to jest pewnie do wyrzucania, ale dobrze pamiętam, przynajmniej z trójki. Coś takiego wyrzucało pociski atomowe. Double Barrel Shotgun. Granat. Grubas. A, karabin myśliwski. Karabin szturmowy. Kołysanka.
Obrzęd śmierci. Pistolety różnego rodzaju. Mm. Ogólnie możemy kupić amunicję. No właśnie. E, gwoździe nas interesują. czterdzieści dwadzieścia pięć milimetrów nas nie interesują. Piątki. Ty, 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 ten, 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 ten. Te możemy kupić. Dobra. Na pewno te nas interesują. Okej. Te nas też interesują. Nie wiem, czym się różnią te, no ale zużycie celu. A, tu, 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 smoczy oddech, czyli pewnie ogień. Weźmy, może się przyda. pięćdziesiąt nas interesuje. Magnum, Magnum, amunicja Magnum nas na pewno też będzie interesować. Dobra, zatwierdź i idziemy dalej. No, wyjdź.
Come.
Mm. Jak teraz tam wrócić? Tam gdzieś musi być wejście w takim razie. Zgaduję. Tak, tu jest wejście. Dobra. To wracamy. Bo jeżeli chodzi o zróżnicowanie, tak wracam cały czas do wątku przewodniego dzisiejszego odcinka. Jeżeli chodzi o zróżnicowanie, to co by nie powiedzieć, w tych Falloutach też to zróżnicowanie jest, ale hmm, wiem, że to dziwnie zabrzmi, jeżeli będę się odnosić do porównywać tą grę do gry, w której tak naprawdę świat to było kilka lokacji, no więcej jak kilka e, lokacji, no ale jednak e, ograniczona ilość lokacji, pomiędzy którymi były generowane
Not even allowed to sell, people. Only at Naked Ralph's.
losowo freeside, no, czyli losowymi e, spotkaniami. Co, każesz mi wyjść?
We've got stuff we're not even allowed to sell, people.
Tego robocika, seks robota jeszcze chcę dorwać, ale to widzę, że tam trzeba iść.
Only at Naked Ralph's.
Mm, tak, co, co, co ja mówiłem, że a, że porównywanie tego świata, mówienie, że tamten świat był jakiś taki e, większy, bardziej złożony, wydaje się na pierwszy rzut oka bez sensu, z racji tego, że tutaj jednak ten świat naprawdę istnieje cały, nie ma czegoś takiego, że jak to było w Falloutie, tak naprawdę przemieszczamy się po prawdziwych pustkowiach, pomiędzy którymi nie ma nic. Gdzie biegniesz? Zbir z Freeside? Zabijmy sobie. Nie strzelaliśmy w tym odcinku akurat idealnie. Boom! Headshot!
A ty co myślisz, że co? Twojemu koledze rozwaliłem głowę, to tobie nie rozwalę? Kolejny. Ale tam, tamte lokacje, że już była lokacja, to naprawdę, jak na tamte czasy mam wrażenie, że była jednak dużo lepiej. Aha, musimy, zaraz zobaczmy mapę. Dużo lepiej zbudowana. Dużo lepiej przemyślana. O Jezu, no żeby jeszcze tu na mapie mi skakało. Hmm, tu weszliśmy, jest zamknięta, my się musimy tu dostać. Nie wiem, jak się mamy tam dostać. Tutaj już jest zawalone. No to chyba od drugiej strony musimy pobiec. Masakra. Bez sensu. Tak, już nie możemy biec. Już możemy? Już nie. Um, no było jakieś takie bardziej spójne. Tutaj jak gram, jak idę, ja osobiście mam wrażenie, że w tych lokacjach, w tym mieście, one są tak mało zależne od siebie. Mało, mało to się czuje.
All your shopping needs.
Trochę przesadzam, no ale jednak jakby nie patrzeć, no Jezu, mapa. Tu wejście do Freeside. A, my tam mamy iść. Dobra. E, jakby nie patrzeć, no jest to gra, która została wydana później, która została wydana już... Tu jakieś drzwi mamy. Drzwi do Freeside też. To my w końcu mamy iść do tego Freeside, czy nie mamy? Jezu, już się pogubiłem. Nie, tam mamy jeszcze jakąś drogę. Która została wydana później, już na lepszej technologii. I troszkę, troszkę za bardzo tutaj się skupili na tym, żeby ten świat był olbrzymi, a za mało moim zdaniem jednak na tym, żeby ta głębia była świata. I to jest, to jest chyba największy zarzut, jaki jest rzucany. Drzwi do zrujnowany sklep. Wymaga klucza. No super. My tu mamy, tu mieliśmy wejść, czy gdzieś indziej? Nie, dalej jeszcze. Ojej. No mogli, mogli to zrobić, to zrobić lepiej. Bardziej dynamiczny ten świat. O, to jest chyba, to jest chyba właśnie określenie, którego tutaj szukałem. Co tu jest? Dobra, nieważne. To jest chyba tego, to określenie, którego szukałem. Bardziej dynamiczny, bardziej mieszający się między sobą. Ej.
Aha, nie na ten znacznik patrzę. Po prostu mogli się bardziej nad tym e, postarać. Czy nie macie też trochę takich odczuć? Czy mieliście w ogóle okazję grać w Fallouta dwójkę? Na dzisiejsze czasy jest to już gra typowo dla hardkorów, już samemu za bardzo nie warto. Nie warto teraz się zapoznawać, chyba że jesteście osobami, które lubią, e, które lubią właśnie stare, stare gry, to wtedy, wtedy warto jak najbardziej do tego wrócić. Natomiast jeżeli odbijacie się od tego, odbijacie się od starych rozwiązań, od starych błędów, no bo gra nie była pozbawiona błędów, to, mm, to lepiej, lepiej jednak zostać przy trójce, liczyć, że w przyszłości się to poprawi, ale na dzisiaj to tyle. Bo już trochę się rozgadałem, trochę przegadany ten odcinek, ale zabiliśmy trójkę ludzi, także nie jest aż tak najgorzej. E, namówiliśmy gula do prostytucji, namówiliśmy byłego gościa w białym garniturze do prostytucji, ściągnęliśmy trochę kasy, także ogółem udany, udany wieczór. Jeżeli wam się podobało, jeżeli wam się nie podobało, jak najbardziej gdzieś tam poniżej to możecie wyrazić w dowolny, wybrany przez was sposób. Na dzisiaj ode mnie tyle. See you!